Hejka, witam was bardzo serdecznie z tej strony Robak. Mamy tutaj do ogrania misję numer 2, główną. Oczywiście to jest Commandos dwójeczka. Sprawdzimy sobie pierw cele, co my tu mamy zrobić. Rozbrój podwodne miny, no to będziemy robić teraz. Znajdź klucz do więzienia, uratuj wszystkich alianckich marynarzy. To dopiero później. Ale weźmiemy się pierw za rozbrajanie min, a to musimy zrobić naszym panem, który musi się przebrać przede wszystkim w strój do nurkowania i wychodzimy.
At your service. Yeah.
A miny mamy tutaj. Musimy zanurkować i po prostu zabrać się za te wszystkie miny. To jest proste zadanie. Takie na sam początek. Tutaj nas nikt nie wykryje, ani nic się złego nie może raczej stać. Na wszelki wypadek zapiszemy sobie, quick save'a zrobimy w sensie. Nie wiem, czy któraś z tych min może nie polecieć nam na naszą łódkę, ale nie wiem, czy taka mechanika była tu zastosowana. No nic, zobaczymy, jak to wszystko nam tutaj zagra. I jeszcze ta, a tutaj mamy już od razu do wyjścia. Okej. I jak? Zadanie wykonane? Wykonane. I teraz tak, tutaj możemy sobie podejrzeć, co się dzieje na zewnątrz. Jesteśmy gdzieś tutaj w tym rejonie. I teraz tak, czy tutaj były tu raczej miny, bo nie bez powodu mamy sapera na łódce. Sprawdzimy sobie, jak ten pan się tutaj patrzy. I możemy sobie... O. Musimy się tutaj przetransportować. Aha.
It's done.
Szybko. Okej.
Uh-huh.
I'm going.
Teraz możemy sobie... No podejdź tutaj.
As easy as pie.
Musimy się tutaj wycofać. Ja nie pamiętam, jak się do tego pana tutaj podchodziło. Szczerze. Normalnie. No jak się obróci, to po prostu tu podejdziemy.
In a moment.
Z tego mogę się już przebrać.
On the case.
Chyba nie zdążył.
I'm going.
Lekki failik. Niedobrze. Czy my mamy już alarm? Ktoś tu biegnie? Tak, mamy alarm. No nic. Wyloadujemy to. Bo nie chcemy alarmu. Będziemy przechodzić sobie tak, jak kiedyś to się robiło. Tam był jeszcze jakiś snajper.
It's done. Uh-huh.
Tutaj możemy iść z tego, co wiem, spokojnie.
Yeah.
O.
It's done.
No i co teraz? Tutaj nas ktoś widzi. Ale jeszcze kto? A ten pan. Czy nie? Tak, ten się obrócił wtedy, jak ten nas zaalarmował. Także tutaj nie ma nas kto raczej chyba zauważyć.
If you like.
Okej.
I'm going.
Stanę sobie tutaj. Bo nic nam tutaj raczej nie będzie groziło.
I'm fully qualified.
Okej, mamy pierwszego.
On the case.
No i nic. Musimy sprawdzić teraz, kto tutaj może...
Good choice, Colonel.
A, ty tu jesteś.
Uh-huh.
Czy oni mogą
Yes.
pływać tą łodzią? Jeszcze ten pan nas tutaj interesuje. Ale on jest poza zasięgiem. Aha, oni nie mogą. Muszę tutaj przypłynąć.
Prepared.
I'm going.
No to nic, jedziemy po tych państwa.
Mm-hmm. I'm fully qualified. I'm going.
Dobra.
What?
Wychodzimy.
Okay.
Kogo my tu jeszcze mamy?
Righto.
Tego pana. Okej. Przejdźmy sobie tutaj,
Allez.
bo tutaj jest jedna istotna rzecz do zrobienia naszym szpiegiem. Możemy sobie jak na razie pobrać przebranie
Oui. Uh-huh.
i od razu się nim przebrać.
What?
Ok. I teraz dalej, co tutaj było? Znajdź klucz. To dopiero później. My się tam musimy na początku dostać. I teraz tak, czy nam tu ktoś łazi? Bo tu na pewno ma saper zadanie.
Delicate work.
No to nic, robimy.
Quick, wasn't it?
Na 100% tutaj są miny. A, właśnie.
That's it. It's done.
Wow, wow, wow.
That's it. It's done.
Lepiej chodzić tylko tą ścieżką.
It's done.
Chyba że to będzie jako cel poboczny, żeby rozbroić wszystkie te miny.
That's it. Phew. No problem.
Na pewno jest ich więcej.
No problem.
Chociaż może tu już nie, dopiero przy tamtych zasiekach.
That's it.
Aha, no dobra. Tutaj chyba ktoś chodził.
I was trained for this.
Ja sobie zrobię quick save'nę sobie, bo nigdy nie...
That's it.
O właśnie.
Phew.
Tutaj. Wow, wow, wow!
That's it.
Więcej ich nie było?
Phew.
Trzeba to wszystko rozbroić, bo
Phew.
może zajść taka potrzeba, że będziemy musieli tędy jeszcze biegnąć i
It's done.
będzie problem.
Phew.
Wow! Jo!
No problem.
Za duże te kroki stawiam tutaj.
Phew. It's done.
Okej, idziemy dalej.
No problem. It's done.
Dobra, myślę, że na razie wystarczy. To musimy przeciąć.
It's done.
Okej, musimy już uciekać, bo już tu nas ktoś widzi. Ale tutaj możemy przyjść panem Nurkiem, bo on ma ciekawe narzędzia do takich rzeczy.
Prepared. Uh-huh.
Zresztą
Okay.
Moi?
z szpiegiem też tam możemy przyjść. Bo tam już mamy pana oficera, którego możemy sobie wykorzystać w odpowiedni sposób. Nawet nie wiem, dlaczego brałem to ubranie, nie będzie mi teraz już potrzebne.
At your service.
Ten mnie tutaj nie powinien zauważyć. Tamten sobie chodzi, dobra. Chodzi mi o tego delikwenta, żeby mnie jeszcze nie widział. Może się to uda. Robimy quick save'a, co tam? Po to jest. Nie wiem, czy tutaj był Green Beret, czy w tej misji nie było, nie wiem, nie pamiętam. W sensie duży, tak go nazywaliśmy, jak w to graliśmy. Może byś tak poszedł dalej? Ojejciu, tyle czekania. Dobra, tamten poszedł. Mamy tutaj okienko, żeby
If you like.
go... Może zdążę. Zdążyłem. Ła! Udało się.
Always ready.
To bierzemy sapera. Znaczy sapera, szpiega. To wyrzucimy.
Très bien.
Od razu lecimy do niego.
I super.
Done.
Możemy się od razu przebrać. I teraz już mamy proste zadanie. Ponieważ szpiegiem teraz mogę się poruszać jak normalny oficer.
Oui.
A szpiegiem możemy też zagadywać innych żołnierzy. Na przykład...
Aha.
A, nie udało się? Okej, ale możemy też kazać mu się patrzeć o tu.
Oui.
I gotowe. Teraz bierzemy sobie naszego nurka, który zajmie się tym panem oraz od razu tym, co tam się patrzy.
Let's go. Yeah. I'm going.
O, idealnie. Sprawdzimy, czy czasami nie ma jakichś kluczy.
I'm going.
Dorzucę tam.
I'm going.
Oczywiście. Pana od razu weźmiemy tutaj.
I'm fully qualified.
Okej, bronie wypadałoby rozdzielić, by mieli wszyscy.
Moi?
No i dobrze się to zapowiada. Tędy raczej nie pójdę, bo nie ma większego sensu tam iść. Szpiegiem mogę wejść od razu tutaj na teren. Trzeba pamiętać, żeby nie biegać szpiegiem, bo od razu nas wykryją. Tu sobie możemy zajrzeć.
Going there.
Kogo tam mamy? Dwóch panów,
Très bien.
ale nikogo na dole. O, dobrze.
Oui.
Wejdziemy sobie tu, zobaczymy, co w skrzyneczce.
Oui.
Nie przez okno. Tam są tak poobracane te skrzynki, że...
Aha.
A co to w ogóle? Osobisty miotacz ognia. Nie korzystałem z tego chyba. Tu jeszcze do góry można wyjść.
Aha.
Tak wchodzę na jolo, ale nie wiem... Dobra, tu jest wyjście po prostu. Nie wiem, czy jest potrzeba neutralizacji ich. Jak ja mam stąd zejść? Dobra.
Going there. Aha.
Zejdź na dół.
Oui.
I wychodzimy. Neutralizujemy na zewnątrz teraz.
Teraz tak, ten się patrzy. Czy on się patrzy w ogóle na drzwi? Nie patrzy się, czy się patrzy? Nie patrzy się. To najlepiej będzie przyjść tutaj.
At your service.
Tego pana zagadać. Żeby się obrócił.
Going there.
O, idealnie.
Righto.
I wkracza do akcji nasz nurek. Będziemy się zajmowali tym państwem tutaj na tych zbiornikach. Ale sobie oczywiście quick save'a zrobimy.
If you like.
Już idzie.
Yeah.
Okej. Wyczekamy tylko moment. Ten pójdzie tam do rogu. Chyba nie pójdzie. Trzeba chyba obrócić się i...
In a moment.
Okej. To tutaj nie mogę tego zrobić, bo tamten go usłyszy.
If you like.
Dopiero teraz.
Mm-hmm.
Okej.
I'm going.
Sprawdzimy, co ma pan przy sobie. Nic nie ma. To od razu możemy zająć się tym.
Mm-hmm. On the case.
Od razu zabieramy mu broń. I powynosimy ich sobie tam na dół, bo nigdy nie wiadomo, kto tutaj nam może przylecieć. Od razu chciałbym się zająć tym. Jak już.
If you like.
Tylko pytanie, bo ja sobie tak chodzę i chodzę.
Yeah.
Czy tu jeszcze kogoś nie było? Tam jest snajper. Ale tak mi się wydaje, że spokojnie. Raczej.
If you like.
Nawet nie muszę tutaj specjalnie się starać, żeby się czołgać.
I'm going.
Dobra, na szybko. Usłyszy mnie? Nie usłyszał mnie. Bierzemy go, wyniesiemy go gdzieś tutaj dalej. Nawet nie wiem, czy muszę to robić. Wątpię w to.
I'm fully qualified.
Okej, mamy tu jeszcze tego pana.
Uh-huh.
Idziemy sobie po cichutku.
Yeah.
Snajpera tutaj nie mam. Ale
That's it.
Mm-hmm.
Ktoś mnie tam widział. Tamten mnie widział. Ale on tutaj chyba alarmu nie zrobi. Biegnie ktoś? Nie. Spokojnie możemy go zabrać na dół, żeby nas nie widział. No, już jest spokojny.
In a moment. Mm-hmm.
Na wszelki wypadek zabierzemy tą broń, bo nam może się przydać. Czy on nie miał jakiegoś klucza?
I'm going.
Nie. Dobra. I teraz co dalej? Wypadałoby wejść do jakiegoś budynku. Ale to raczej tym panem.
Bien.
Wejdziemy sobie tutaj. Albo nawet i tutaj. Zobaczymy, co tam się dzieje. Skrzynkę mamy.
All mine.
Wyposażenie. To będę im musiał to poprzekładać. Dobra. Coś jeszcze? To jest jakiś przełącznik? Nie. Tak mnie troszkę kusi, żeby oczyszczać wszystkie te budynki z wszystkich, ale nie wiem, czy to ma sens.
All mine. Oui.
Ja tutaj po prostu wyzbieram wszystko, no i tyle. Co my tutaj mamy?
All mine.
Czy to mi będzie potrzebne? Może być potrzebne. Sobie to po prostu zrobimy w ten sposób. Zawsze lepiej nosić. Mamy jeszcze wejście tutaj.
Oui.
Tu było chyba coś ciekawego, o ile dobrze pamiętam, bo tam chyba jest... A nie. Też zwykły.
That was easy.
Wejdziemy tutaj, bo tutaj mogą być też jakieś bonusy. A właśnie.
Oui.
Jest bonusik. Czy ta lornetka? Wezmę ją sobie na wszelki wypadek. Okej, tu chyba mamy wszystko. Tam jeszcze wydaje mi się, że tutaj gdzieś na dół dało się wejść. Ale chyba nie.
No dobra, mamy pierwszą miejscówkę ogarniętą tutaj, przed wejściem głębiej, że tak powiem, w ten kompleks. I wydaje mi się, że mamy już chyba 20 minut, także dzięki za oglądanie, subskrybujcie, jeśli wam się podobało i do następnego, hej!